Pułkownik Stanisław Nowak stał przed bramą 25. Brygady Kawalerii Powietrznej w Tomaszowie Mazowieckim, obserwując, jak wartownik odbiera mu przepustkę na stałe. Po 30 latach nienagannej służby jego wojskowa kariera kończyła się w najgorszych możliwych okolicznościach. Oskarżony o nieprawidłowości w przetargu na zakup sprzętu, zdegradowany z funkcji dowódcy brygady i wydalony z wojska bez prawa do emerytury. 52 lata życia, z których większość poświęcił służbie ojczyźnie. A teraz szedł przez bramę wojskowej bazy jak zwykły cywil. Wartownik, młody szeregowy, który jeszcze wczoraj salutował mu z szacunkiem, teraz patrzył z zakłopotaniem, nie wiedząc, jak się zachować wobec swojego dawnego dowódcy. Stanisław niósł w ręku małą tekturową skrzynkę z osobistymi rzeczami z biura. Zdjęcia z misji, odznaczenia, pamiątki z lat służby. Wszystko, co pozostało z dekad poświęcenia dla polskiej armii, mieściło się w pudełku po butach. Czuł na plecach spojrzenia żołnierzy, którzy obserwowali jego odejście z okien koszar. Sprawa korupcyjna, w którą został wplątany, była skomplikowana i niejasna. Stanisław wiedział, że stał się kozłem ofiarnym w politycznej grze, ale nie miał środków ani wsparcia, żeby walczyć z oskarżeniami. Jego nazwisko było już splamijone w mediach, a perspektywa odzyskania dobrego imienia wydawała się niemożliwa. Idąc w stronę swojego starego poloneza zaparkowanego za bramą, czuł, jak 30 lat kariery wojskowej rozpływa się w powietrzu jak sen. Jazda do domu w Radomiu była dla Stanisława najdłuższą podróżą w jego życiu. 40 kilometrów dzieliło go od miejsca, gdzie musiał stawić czoła żonie i dorosłym dzieciom jako człowiek oskarżony o korupcję i wydalony z wojska w hańbie. Radio grało ulubioną muzykę, ale on nie słyszał niczego poza dudnieniem własnego serca. W lustrze wstecznym widział oddalającą się bazę wojskową, miejsce, które przez ostatnie 10 lat było jego drugim domem. Znał tam każdy budynek, każdego oficera, każdą procedurę. Teraz był tam persona non grata, człowiekiem, którego nazwisko będzie kojarzone ze skandalem, nie z laty sumiennej służby. Myślał o żonie Marii, która przez 30 lat małżeństwa wspierała go w karierze wojskowej, przeprowadzając się z miejsca na miejsce, wychowując dzieci praktycznie sama podczas jego długich misji zagranicznych. Jak teraz spojrzy mu w oczy? Jak powie sąsiadom, że jej mąż został wydalony z wojska za korupcję? Jego syn Marcin studiował na Akademii Obrony Narodowej. Marzył o karierze oficerskiej.
Czy teraz będzie mógł spokojnie nosić nazwisko, które stało się synonimem skandalu? A córka Anna, która zawsze była dumna ze swojego taty oficera, jak zniesie wstyd i plotki w małym mieście? Stanisław zatrzymał samochód na poboczu, czując, jak ogarnia go panika. Przez chwilę zastanawiał się, czy nie pojechać gdzieś daleko, nie zniknąć, nie oszczędzać rodzinie upokorzenia. Ale wiedział, że ucieczka tylko by pogorszyła sytuację. Dom przy ulicy Słowackiego w Radomiu wyglądał jak zawsze. Skromny, ale zadbany parterowy budynek z małym ogródkiem, który Maria pielęgnowała z miłością. Stanisław zaparkował przed bramką i przez chwilę siedział w samochodzie, zbierając siły na konfrontację z nową rzeczywistością. Maria wyszła na ganek, jakby czekała na jego powrót. Jej twarz wyrażała mieszankę ulgi i niepokoju. Ulgi, że mąż wreszcie wrócił do domu, ale niepokoju o przyszłość ich rodziny. Przez telefon dowiedziała się o decyzji wojskowych władz, ale widzenie męża z pudełkiem osobistych rzeczy było bolesnością chwili. Stanisławie, powiedziała cicho, podchodząc do niego. Jej głos drżał, ale w oczach była determinacja kobiety, która nie zamierza się poddać bez walki. Stanisław objął żonę, czując, jak po raz pierwszy od tygodni napięcie w jego ciele nieco zelżało. Maria była jego kotwicą, jedyną stałą w życie pełnym przemian i niepewności wojskowej służby. Wiem, że jesteś niewinny, powiedziała Maria, patrząc mu prosto w oczy. I będziemy walczyć. Nie pozwolę, żeby 30 lat twojej służby zostało przekreślonych przez jakieś polityczne gierki. Weszli do domu, gdzie na stole leżały gazety z nagłówkami o skandalu korupcyjnym w wojsku. Nazwisko Stanisława było wydrukowane czarną czcionką na pierwszych stronach. Ich życie prywatne stało się nagle sprawą publiczną, a przyszłość ogromnym znakiem zapytania. Stanisław usiadł przy kuchennym stole, gdzie przez lata jadał śniadania przed wyjazdem do pracy i po raz pierwszy poczuł się naprawdę pokonany. Zaledwie 15 minut po powrocie do domu Stanisław usłyszał przez okno charakterystyczny dźwięk potężnych silników diesla. Spojrzał przez firankę i nie wierzył własnym oczom. Przed jego skromnym domem zatrzymał się wojskowy konwój składający się z trzech opancerzonych limuzyn i eskorty motocyklistów żandarmerii wojskowej. Maria, która właśnie nastawiała kawę, również usłyszała hałas i wyjrzała na ulicę. Stanisławie, co to znaczy? Zapytała z niepokojem, widząc, jak sąsiedzi wychodzą z domów, przyciągnięci niezwykłym widokiem wojskowego konwoju na spokojnej mieszkaniowej ulicy. Z środkowej limuzyny wysiadł wysokiego wzrostu mężczyzna w generale mundurze.
Stanisław rozpoznał go natychmiast. To był generał dywizji Roman Kowalski, jeden z najwyższych rangą oficerów w polskiej armii, człowiek legenda, którego kariera wojskowa była wzorem dla całej generacji młodszych oficerów. Generał szedł w stronę domu Stanisława z powagą i determinacją, którą charakteryzowała go przez całą karierę. Za nim podążało dwóch adiutantów i pułkownik, którego Stanisław również rozpoznał. To był szef Wydziału Bezpieczeństwa Informacji, jedna z najważniejszych osób w wojskowym systemie bezpieczeństwa. To niemożliwe, szepnął Stanisław, obserwując, jak najwyższe wojskowe władze zbliżają się do jego drzwi. Czy przyszli go aresztować? Czy może sprawa była jeszcze poważniejsza niż sądził? Maria stanęła obok męża, również oszołomiona widokiem. W ich małym, spokojnym mieście wojskowe konwoje były czymś niespotykanym, a wizyta generała w prywatnym domu wydarzeniem bez precedensu. Generał Roman Kowalski zapukał do drzwi z szacunkiem należnym wizytom w prywatnych domach, mimo że rangą przewyższał gospodarza o kilka szczebli w wojskowej hierarchii. Stanisław otworzył drzwi, automatycznie prostując się w postawie zasadniczej, mimo że już nie nosił munduru. Panie pułkowniku Nowak, powiedział generał z powagą. Możemy porozmawiać? Maria zaprosiła gości do salonu, gdzie generał usiadł na skromnej kanapie, tworząc surrealistyczny obraz najwyższego rangą oficera polskiej armii w zwykłym rodzinnym domu. Jego adiutanci pozostali na zewnątrz, pilnując bezpieczeństwa, podczas gdy pułkownik z Wydziału Bezpieczeństwa usiadł w fotelu naprzeciwko. Stanisławie, rozpoczął generał, używając imienia zamiast tytułu, co było gestem osobistego szacunku. To, co ci dziś zrobiono, to niesprawiedliwość. To polityczna rozgrywka, w którą zostałeś wplątany przeciwko swojej woli. Stanisław patrzył na swojego przełożonego z mieszanką nadziei i niepewności. Czy to możliwe, że ktoś w wojsku wie o jego niewinności? Czy generał przyszedł tylko po to, żeby wyrazić współczucie, czy może miał konkretny plan? Mam dla ciebie propozycję, kontynuował generał Kowalski. Ale najpierw muszę ci powiedzieć prawdę o tym, co się działo w ostatnich tygodniach. O tym, czego nie mówiły gazety i co nie zostało ujawnione w oficjalnych oświadczeniach. Maria podała gościom kawę, jej ręce lekko drżały z emocji. Czuła, że ten moment może zmienić wszystko, albo na lepsze, albo na jeszcze gorsze. Stanisław przygotował się na wysłuchanie prawdy, która mogła być bolesna, ale jednocześnie dać mu szansę na odzyskanie honoru.
Generał Kowalski rozpoczął opowieść, która odsłoniła przed Stanisławem skomplikowaną sieć politycznych rozgrywek i korupcji na najwyższych szczeblach wojska i administracji państwowej. Stanisławie, ten przetarg na sprzęt elektroniczny, za który cię oskarżono, był od samego początku ustawką. Firma, która wygrała kontrakt, miała powiązania z wiceministrem obrony. Potrzebowali kozła ofiarnego, kogoś, kto będzie odpowiedzialny, gdy sprawa wyjdzie na jaw. Pułkownik z Wydziału Bezpieczeństwa otworzył teczkę i wyciągnął plik dokumentów. Przez ostatnie 6 miesięcy prowadziliśmy śledztwo w sprawie korupcji w ministerialnych przetargach. Twoje nazwisko pojawiło się tylko dlatego, że jako dowódca brygady formalnie podpisałeś dokumenty akceptujące dostawę sprzętu. Stanisław czuł, jak światło zaczyna przedostawać się przez mrok ostatnich tygodni. Ale ja tylko podpisałem to, co mi przedstawiono. Cała procedura przetargowa była prowadzona przez ministerstwo, nie przez brygadę. Dokładnie, potwierdził generał. Wiemy o tym. Mamy nagrania rozmów, dokumenty finansowe, dowody transferów pieniężnych. Cała operacja była prowadzona przez grupę ludzi związanych z poprzednim wiceministrem, który już został zatrzymany przez ABW. Maria słuchała w napięciu, nie do końca rozumiejąc militarne szczegóły, ale wyczuwając, że jej mąż stał się przypadkową ofiarą większego skandalu. Dlaczego więc zostałem wydalony z wojska? Zapytał Stanisław. Bo polityka wymaga szybkich działań, odpowiedział generał z goryczą. Rząd potrzebował pokazać, że reaguje zdecydowanie na korupcję. Ty byłeś najbliżej, więc padło na ciebie. Ale mamy plan, jak to naprawić. Stanisław poczuł pierwszy promyk nadziei od tygodni. Generał Kowalski wstał i podszedł do okna, obserwując ulicę, gdzie gromadzili się ciekawi mieszkańcy przyciągnięci widokiem wojskowego konwoju. Stanisławie, mam dla ciebie misję. Nieoficjalną, ale kluczową dla bezpieczeństwa państwa, powiedział, odwracając się w stronę gospodarzy. Potrzebuję kogoś z twoim doświadczeniem i nienaganną opinią. Kogoś, kto został skrzywdzony przez system i ma motywację, żeby udowodnić swoją wartość. Pułkownik z Wydziału Bezpieczeństwa przejął głos. Odkryliśmy, że siatka korupcyjna sięga znacznie głębiej niż początkowo sądziliśmy. Obejmuje nie tylko polskich urzędników, ale także zagraniczne korporacje i prawdopodobnie służby wywiadowcze innych państw. Stanisław słuchał z napięciem, zdając sobie sprawę, że zostaje wtajemniczony w operację najwyższej wagi państwowej. Chcemy, żebyś udawał zgorzkniałego oficera wydalonego z wojska, kontynuował generał. Twoja historia jest idealna. Będziesz wiarygodny dla ludzi, którzy mogą próbować cię zwerbować. Jako emerytowany pułkownik z urazą do państwa, możesz dotrzeć do miejsc, gdzie aktywni oficerowie by nie mogli.
Maria chwyciła męża za rękę. Rozumiała, że to mogła być szansa na odkupienie, ale też nowe niebezpieczeństwo. Jakie gwarancje mam, że to się uda? Zapytał Stanisław. Gdy operacja się zakończy, zostaniesz w pełni zrehabilitowany. Przywrócą ci stopień emerytury, honor, a twoje działania jako agenta będą dodatkowo uhonorowane, odpowiedział generał z przekonaniem. Stanisław patrzył na Marię, szukając w jej oczach odpowiedzi na najbardziej ważną decyzję swojego życia. Maria ścisnęła dłoń męża. Jej spojrzenie wyrażało mieszankę strachu i determinacji. Stanisławie, to twoja decyzja, powiedziała cicho. Ale wiem, że przez całe życie służyłeś ojczyźnie uczciwie. Jeśli to jest sposób na odzyskanie honoru, to cię poprze. Generał obserwował małżeństwo, rozumiejąc wagę chwili. Wiedział, że prosi człowieka, który już został dotkliwie skrzywdzony przez system, o kolejne poświęcenie dla dobra kraju. Ile czasu będzie trwała ta operacja? Zapytał Stanisław. Szacujemy na 6 miesięcy, może krócej, jeśli będziemy mieli szczęście, odpowiedział pułkownik z Wydziału Bezpieczeństwa. Będziesz miał stały kontakt z nami, pełne wsparcie operacyjne i ochronę. Nie zostawamy cię samego. Stanisław wstał i przeszedł się po pokoju. Przez okno widział sąsiadów obserwujących wojskowy konwój. Niektórzy z nich prawdopodobnie już go potępiali jako skorumpowanego oficera. Teraz miał szansę udowodnić, że się mylą. Jakie będą moje zadanie? Zapytał, w jego głosie słychać było rosnąca determinacja. Generał uśmiechnął się po raz pierwszy od początku wizyty. Będziesz uczestniczył w spotkaniach biznesowych, konferencjach, eventach, gdzie mogą pojawić się ludzie zainteresowani kupnem wojskowych informacji. Jako zgorzkniały były oficer będziesz idealną mamą dla takich kontaktów. A co z moją rodziną, z bezpieczeństwem? Maria i dzieci będą pod stałą, choć dyskretną ochroną. Nikt nie dowie się o prawdziwej naturze tej operacji, dopóki nie zostanie zakończona. Stanisław spojrzał na żonę, która skinęła głową z aprobatą. Po 30 latach małżeństwa z wojskowym oficerem wiedziała, że służba ojczyźnie czasami wymaga poświęceń. Zgadzam się, powiedział Stanisław stanowczo. Następnego dnia Stanisław rozpoczął swoje nowe, podwójne życie. Na zewnątrz był zgorzkniałym byłym pułkownikiem, wydalonym z wojska za korupcję i szukającym sposobu na zemstę lub zarobek. W rzeczywistości był agentem działającym na zlecenie najwyższych władz wojskowych. Jego pierwszy kontakt został zaaranżowany przez Wydział Bezpieczeństwa. Spotkanie w ekskluzywnej restauracji w Warszawie z Dmitrijem Petrowem, rosyjskim biznesmenem o podejrzanych powiązaniach, który regularnie próbował nawiązywać kontakty z polskimi wojskowymi. Stanisław przyszedł na spotkanie w cywilnym ubraniu, odgrywając rolę człowieka złamanego przez system.
Petrow był typowym przedstawicielem nowego rosyjskiego biznesu. Bogaty, bezczelny, przekonany, że wszystko można kupić. Mój drogi pułkowniku, powiedział Petrow po rosyjsku, wyciągając rękę. Słyszałem o pana problemach z polskim wojskiem. To zawsze jest przykre, gdy system nie docenia wartościowych ludzi. Stanisław odpowiedział po rosyjsku, języku, którego nauczył się podczas wojny w Afganistanie w latach 80. Pan też słyszał o moich kłopotach? W naszym biznesie informacje rozchodzą się szybko, ale każde drzwi się zamykają, inne się otwierają. Może znajdziemy sposób na wzajemnie korzystną współpracę? Stanisław grał swoją rolę perfekcyjnie, udając zainteresowanie, ale jednocześnie zachowując odpowiednią ostrożność. Wiedział, że jeden błąd może zniszczyć całą operację i narazić go na prawdziwe oskarżenia o zdradę. Jaką współpracę ma pan na myśli? Zapytał ostrożnie. Petrow uśmiechnął się tajemniczo. O tym porozmawiamy przy następnym spotkaniu. Teraz ważne jest, żeby się poznać. Przez następne tygodnie Stanisław systematycznie budował swoje cover story jako zrozpaczonego weterana, szukającego sposobu na odzyskanie pozycji społecznej i finansowej stabilności. Uczestniczył w biznesowych konferencjach, networkingowych eventach, spotkaniach środowisk związanych z obronnością. Stopniowo zaczął spotykać ludzi, którzy okazywali zainteresowanie jego wojskową przeszłością i obecną sytuacją. Oprócz Petrowa pojawiły się inne podejrzane postacie. Lobbysta reprezentujący niemiecką firmę zbrojeniową, były oficer wojsk francuskich, pracujący teraz w prywatnej firmie security, bizneswoman z Chin, zainteresowana polskim rynkiem technologii militarnych. Każde spotkanie było nagrywane przez Wydziała Bezpieczeństwa, każda rozmowa analizowana przez specjalistów od wywiadu. Stanisław nosił niewykrywalne urządzenia podsłuchowe i otrzymywał instrukcje poprzez zaszyfrowane kanały komunikacyjne. Maria obserwowała przemianę męża z niepokojem i podziwem zarazem. Stanisław stał się aktorem odgrywającym jedną z najtrudniejszych ról swojego życia. Musiał pamiętać o każdym szczególe swojej wymyślnej biografii, być przekonujący w swoim gniewie do systemu, ale jednocześnie nie posunąć się za daleko w kierunku rzeczywistej zdrady. Podczas jednego ze spotkań Petrow wprowadził go do swojego bliższego kręgu. Mam przyjaciół, którzy mogą być zainteresowani pana wiedzą na temat polskich procedur bezpieczeństwa, powiedział podczas kolacji. Stanisław wiedział, że zbliża się do sedna sprawy. Jego handler z Wydziału Bezpieczeństwa przekazał mu przez radio. Jesteś bardzo blisko. Zachowaj ostrożność, ale kontynuuj. Po 2 miesiącach cierpliwego budowania wiarygodności Stanisław otrzymał zaproszenie na spotkanie, które miało rozstrzygnąć sukces całej operacji.
Petrow zaprosił go na prywatną kolację w luksusowej willi pod Warszawą, gdzie mieli być obecni ludzie zainteresowani współpracą. Stanisław przygotowywał się do tego spotkania jak do najważniejszej misji swojego życia. Zespół wsparcia przeprowadził z nim kilkugodzinny briefing, przygotowując go na różne scenariusze i potencjalne pułapki. Pamiętaj, że możemy cię stamtąd wyciągnąć w każdej chwili, powiedział pułkownik prowadzący operację. Ale jeśli uda ci się dotrzeć do sedna tej sieci, będziemy mogli rozbić cały system korupcyjny. Maria żegnała męża tego wieczoru z szczególnym niepokojem. Oboje wiedzieli, że to może być najniebezpieczniejsza część całej operacji. W willi pod Warszawą Stanisław spotkał się z grupą ludzi reprezentujących różne kraje i organizacje. Były tam osoby z rosyjskich służb, przedstawiciele chińskich korporacji państwowych, biznesmen z Niemiec o podejrzanych powiązaniach. Atmosfera była pozornie przyjazna, ale Stanisław czuł napięcie. Wszyscy obecni wiedzieli, że uczestniczą w nielegalnej działalności, ale każdy udawał, że to zwykłe spotkanie biznesowe. Panie pułkowniku, zwrócił się do niego starszy rosyjski oficer. Podobno ma pan dostęp do ciekawych informacji o polskich procedurach obronnych. To był moment, na który Stanisław czekał przez całe miesiące. Chwila, która mogła przywrócić mu honor albo zniszczyć go całkowicie. Stanisław odpowiedział z ostrożnością doświadczonego oficera wywiadu. Miałem dostęp do pewnych informacji, ale teraz jestem tylko byłym wojskowym, który został oszukany przez system. Rosjanin uśmiechnął się z aprobatą. Właśnie dlatego jesteśmy zainteresowani współpracą. Ludzie tacy jak pan, doświadczeni, ale pokrzywdzeni przez własny rząd, mogą być bardzo cenni dla nas. Przez następne 2 godziny Stanisław uczestniczył w rozmowie, podczas której stopniowo ujawniano prawdziwe intencje grupy. Okazało się, że prowadzili oni rozbudowaną operację szpiegowską, nakierowaną na pozyskiwanie informacji o najnowszych systemach uzbrojenia NATO, procedurach obronnych, planach strategicznych. Stanisław podawał im stare, częściowo zdezaktualizowane informacje, mieszając prawdę z półprawdami w sposób, który wydawał się cenny dla odbiorców, ale nie zagrażał rzeczywistemu bezpieczeństwu kraju. Każde słowo było wcześniej uzgodnione z jego handlerami. To dopiero początek naszej współpracy, powiedział rosyjski oficer na koniec spotkania. Jesteśmy gotowi zapłacić panu 200 tysięcy euro za pełną dokumentację procedur bezpieczeństwa w polskich bazach lotniczych. To była oferta, która definitywnie potwierdzała przestępczy charakter ich działalności. Stanisław zgodził się na kolejne spotkanie, podczas którego miał przekazać informacje. Wychodząc z willi wiedział, że ma w ręku wszystkie dowody potrzebne do rozbicia międzynarodowej sieci szpiegowskiej i korupcyjnej.
Ale wiedział też, że najniebezpieczniejsza część misji jeszcze przed nim. Tydzień po spotkaniu w willi Stanisław przygotowywał się do finalnej fazy operacji. Miał się spotkać z rosyjską grupą w hotelu w centrum Warszawy i przekazać im fałszywe dokumenty przygotowane przez służby bezpieczeństwa, wystarczająco wiarygodne, żeby przyciągnąć szpiegów, ale zawierające dezinformacje, które mogły zaszkodzić ich operacjom. W dniu spotkania cały hotel był pod obserwacją polskich służb. Snajperzy na sąsiednich budynkach, agenci udający gości hotelowych, pełny system wykrywania i komunikacji. Wszystko było przygotowane na wypadek, gdyby operacja się nie powiodła i trzeba było Stanisława ratować siłą. Stanisław wszedł do lobby hotelu punktualnie o godzinie ustalonej ze szpiegami. Nosił przy sobie teczkę z fałszywymi dokumentami i urządzenie nagrywające każde słowo rozmowy. Petrow czekał przy barze razem z dwoma innymi mężczyznami. Gdy zobaczyli Stanisława, podeszli do niego z wyraźną satysfakcją. Mój drogi przyjacielu, powiedział Petrow, mam nadzieję, że ma pan dla nas coś interesującego. Mam to, czego szukają, odpowiedział Stanisław, podnosząc teczkę. Ale najpierw chciałbym zobaczyć pieniądze. Jeden z towarzyszów Petrowa otworzył swoją teczkę, pokazując paczki banknotów euro. 200 tysięcy euro w gotówce. Dowód na to, że grupa rosyjska rzeczywiście planowała kupić polskie tajemnice państwowe. W momencie, gdy Stanisław wręczył im teczkę z dokumentami, a oni mu pieniądze, do lobby weszła grupa funkcjonariuszy Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. ABW, wszyscy na ziemię! Rozległy się krzyki. Chaos, który nastąpił, trwał tylko kilka minut. Szpiegowie próbowali uciekać, ale hotel był otoczony. Stanisław zgodnie z planem też został aresztowany, żeby zachować pozory do końca operacji. 3 miesiące po aresztowaniu szpiegowskiej sieci Stanisław Nowak stał ponownie przed bramą 25. Brygady Kawalerii Powietrznej w Tomaszowie Mazowieckim. Tym razem jednak wartownik salutował mu z najwyższym szacunkiem. Przed bramą czekał generał Kowalski z odznakami dla bohatera, który pomógł rozbić międzynarodową sieć szpiegowską. Media, które jeszcze niedawno pisały o nim jako o skorumpowanym oficerze, teraz opisywały go jako bohatera, który poświęcił swój honor dla dobra ojczyzny. Stanisław został przywrócony do służby w randze pułkownika. Otrzymał odznaczenie za zasługi dla bezpieczeństwa państwa, a jego emerytalne została nie tylko przywrócona, ale znacznie podniesiona. Maria stała obok męża podczas uroczystości, dumna z mężczyzny, który przez całe życie służył ojczyźnie, nawet gdy ojczyzna go nie doceniała. Ich dzieci, Marcin i Anna, przyglądały się ceremonii z łzami w oczach, wiedząc, przez co przeszedł ich ojciec.
Generał Kowalski, wręczając odznaczenie, powiedział: Pułkowniku Nowak, pana poświęcenie i odwaga podczas tej operacji uchroniły kraj przed poważnym zagrożeniem. Polska nie zapomni tego, co pan zrobił. Stanisław przyjął odznaczenie z dumą, ale jednocześnie z pokorą człowieka, który wiedział, że prawdziwa nagroda to odzyskanie zaufania rodziny i szacunku współtowarzyszy broni. Operacja, która miała trwać 6 miesięcy, zakończyła się sukcesem w 3 miesiące, prowadząc do aresztowania 12 osób zaangażowanych w międzynarodową sieć szpiegowską. Podczas przemówienia Stanisław podziękował wszystkim, którzy wierzyli w jego niewinność, szczególnie żonie, która wspierała go w najtrudniejszych chwilach. Podkreślił także, że jego historia pokazuje, jak ważne jest, aby nie poddawać się w obliczu niesprawiedliwości, ale walczyć o prawdę i honor. Wieczorem w domu przy ulicy Słowackiego Stanisław siedział z Marią na tarasie, obserwując spokojną okolicę, która kilka miesięcy temu była świadkiem przylotu generała z tajną misją. Teraz wszystko wróciło do normy, ale oboje wiedzieli, że ich małżeństwo zostało hartowane przez trudności i wyszło z tego próby silniejsze niż kiedykolwiek. Czy żałujesz, że się zgodziłeś na tę operację? Zapytała Maria. Nie, odpowiedział Stanisław bez wahania. Bo dzięki temu mogę znów patrzeć w lustro z podniesioną głową. Historia pułkownika Stanisława Nowaka stała się legendą w polskich służbach bezpieczeństwa. Przykładem tego, jak prawdziwy patriota potrafi poświęcić wszystko dla dobra ojczyzny, nawet gdy ojczyzna wydaje się go opuszczać. Dziękujemy za wysłuchanie tej niezwykłej historii o honorze, poświęceniu i sprawiedliwości. Opowiedz nam w komentarzach, z jakiego miejsca na świecie słuchasz naszych opowieści.